Rozdział 8. Metody dryfowania. Życie codzienne. Brama do trwałego zniewolenia. Dryfowanie służy diabłu jako brama do całkowitej kontroli, a stosowane przez niego metody są tak skuteczne, że jego przeciwnicy nie są w stanie odzyskać ofiar, gdy te zostaną już całkowicie zniewolone. Tylko trafne myślenie może zapobiec temu psychologicznemu uwięzieniu. Codzienne narzędzia kontroli. Diabeł stosuje różnorodne taktyki we wszystkich dziedzinach życia. Zdrowie. Wywoływanie przejadania się i złych wyborów żywieniowych, powodując niestrawność, która utrudnia jasne myślenie. Małżeństwo. Kierowanie ludzi do bezcelowych związków, które rodzą ciągłe konflikty, wzmacniając nawyk dryfowania poprzez nieustanne nieporozumienia. Kariera. Wykorzystywanie strachu przed ubóstwem, aby popchnąć ludzi do pierwszej znalezionej pracy bez konkretnych celów, zapewniając im dożywotni dryf zawodowy. Finanse. Zachęcanie do lekkomyślnych wydatków i minimalnych oszczędności, ostatecznie kontrolując poprzez strach ekonomiczny. Środowisko. Uwięzienie ludzi w nieprzyjemnym otoczeniu, w którym pozostają pomimo swojego nieszczęścia. Nawyki umysłowe. Kultywowanie negatywnych wzorców myślenia poprzez manipulację mediami. Ambona, gazety, filmy i radio stają się nośnikami jego trującego wpływu. Związek z prokrastynacją. Dryfowanie i prokrastynacja są ze sobą śmiertelnie powiązane. Każdy nawyk powodujący odkładanie konkretnych decyzji prowadzi bezpośrednio do dryfowania umysłowego i kontroli diabła. Wyjątkowa klątwa ludzkości. Tylko człowiek spośród wszystkich stworzeń dryfuje, przeciwstawiając się prawom natury. Diabeł kontroluje ludzi właśnie dlatego, że zaniedbują oni lub odmawiają kontroli i wykorzystania własnego umysłu, mocy wyjątkowej dla ich gatunku. Manipulacja polityczna. Diabeł wyraża szczególną nienawiść do Stanów Zjednoczonych z powodu ich deklaracji niepodległości, która wprowadziła wolność słowa i niezależność myśli, zagrażając jego globalnej dominacji. Przeciwdziała temu, mianując dyktatorów takich jak Mussolini, Hitler i Stalin, którzy rządzą narodami podporządkowanymi sobie dzięki dryfującym nawykom. Sami dyktatorzy nie dryfują, są wybranymi narzędziami diabła. Sieje on ziarno strachu i niepewności, aby utorować drogę do autorytarnej kontroli, wykorzystując populację.